Cześć, tu Ania z Energetycznego Projektu. Jeśli myślisz o budowie domu, to pewnie wiesz, że przed Tobą sporo trudnych decyzji. A jedna z najważniejszych, komu tę budowę powierzyć? Jako Energetyczny Projekt jesteśmy generalnym wykonawcą, czyli bierzemy na siebie całość. Od dokumentów i pozwoleń przez budowę, aż po odbiory. Nie działamy sami. Współpracujemy z ekipami, które znamy i którym ufamy. Dzięki temu każdy etap budowy możesz śledzić, siedząc wygodnie w kanapie, popijając kawę i zaglądając na panel klienta online. Nie obiecujemy cudów, a konkrety. Szukasz działki? Mamy mnóstwo przeprowadzonych analiz terenów, które idealnie nadają się na budowę Twojego domu. Projekt domu? Przedstawimy Ci jasno, ile będzie kosztować Twoja budowa, ale także jakie rozwiązania mają sens, z których można zrezygnować, by móc oszczędzić, ale także jak go zrealizować, by uniknąć przykrych niespodzianek. Budujemy domy dla osób, które chcą mieć pewność, że wszystko będzie zrobione porządnie i zgodnie z najwyższymi standardami. Jeśli chcesz sprawdzić, co możemy zrobić dla Ciebie, umówmy się na rozmowę przy kawie lub herbacie i wspólnie opracujmy plan na Twój wymarzony dom.